Zauważyłeś kiedyś, że im bliżej czegoś ważnego jesteś, tym dziwniejsze rzeczy zaczynają się dziać? Nie mówię o wielkich dramatach, raczej o drobiazgach. Nagle odkładasz telefon, choć przed chwilą chciałeś coś zrobić. Otwierasz laptopa i nie wiesz po co. Masz dobry pomysł, ale zamiast go ruszyć, zaczynasz jeszcze myśleć. I to jest ten moment, w którym większość ludzi mówi sobie, coś jest ze mną nie tak. A prawda jest inna. To, co właśnie czujesz, nie jest porażką. To jest sygnał ostrzegawczy systemu, który działa aż za dobrze. Bo twój umysł nie został zaprojektowany do sukcesu. Został zaprojektowany do utrzymania ciągłości. Jeśli przez lata funkcjonowałeś w trybie napięcia, kombinowania, kontroli, to właśnie to stało się dla ciebie normalne. Nawet jeśli było męczące, nawet jeśli było trudne, normalne równa się bezpieczne. I teraz wyobraź sobie, że coś zaczyna się przesuwać. Nie spektakularnie, nie jak w filmach. Po prostu pojawia się spokój tam, gdzie zwykle był chaos. Decyzje przychodzą szybciej. Nie musisz się aż tak spinać. I wtedy pojawia się opór. Nie krzyk, nie strach, raczej ciche zaraz, zaraz. To nie jest głos, który mówi nie zasługujesz. To jest głos, który mówi tego jeszcze nie znamy. I tu jest sedno. Podświadomość nie rozróżnia dobre czy złe, sukces czy porażka. Ona rozróżnia tylko znane czy nieznane. Jeśli coś wyciąga cię poza stary układ, relacje, pieniądze, sposób myślenia, tempo życia, to z jej perspektywy oznacza ryzyko. Dlatego tak często ludzie sabotują dokładnie to, czego najbardziej chcą. Nie dlatego, że nie chcą zmiany, tylko dlatego, że zmiana oznacza utratę starej tożsamości. A to boli bardziej niż brak efektów. I jeśli masz wrażenie, że coś cię cofa, że niby idziesz do przodu, ale jakby zaciągniętym hamulcem, to nie jest znak, że jesteś niegotowy. To jest znak, że dotykasz granicy starego systemu. I o tym właśnie trzeba zacząć mówić inaczej, bo bez zrozumienia tego mechanizmu żadna technika, żadna wizualizacja i żadne motywuj się bardziej nie zadziałają tak, jak powinny.
I teraz pojawia się pytanie, którego prawie nikt sobie nie zadaje. Jeśli to nie brak chęci, jeśli to nie brak zdolności, to dlaczego dokładnie w tym miejscu wszystko zwalnia? Bo w tym momencie nie walczysz już z brakiem. Zaczynasz walczyć z utratą starego porządku. Zauważ jedną rzecz. Przez lata twój umysł nauczył się reagować na świat w określony sposób. Jak zarabiasz, jak wchodzisz w relacje, jak reagujesz na stres, jak myślisz o sobie. To nie są myśli, to są automatyczne reakcje. I teraz, gdy coś zaczyna się zmieniać, nie zmienia się od razu rzeczywistość. Najpierw zmienia się napięcie w środku. Pojawia się dziwne uczucie, jakbyś nie musiał już tak bardzo się starać, jakby coś odpuszczało, jakbyś nie wiedział, kim dokładnie jesteś w nowym układzie. I to jest moment, w którym podświadomość mówi: zatrzymajmy się. To jest nowe. To jest nieprzewidywalne. Nie dlatego, że cię sabotuje, tylko dlatego, że próbuje cię ochronić przed chaosem. Problem w tym, że ona chroni cię przed chaosem, nawet jeśli ten chaos jest konieczny, żeby powstało coś nowego. Dlatego tak wielu ludzi zaczyna i nie kończy. Wie, co robić, ale nie robi. Czuje, że coś jest blisko, a jednak stoi w miejscu. Bo próbują iść do nowego życia z ciałem, napięciem i nawykami starego. I tu jest klucz, którego nikt nie chce usłyszeć. Nie da się przejść do nowego poziomu, jeśli wewnętrznie nadal jesteś w trybie przetrwania. Nie da się przyjąć więcej, jeśli cały system jest ustawiony na kontrolę. Nie da się manifestować, jeśli każdy krok w nieznane wywołuje mikroopór. Dlatego prawdziwa zmiana nie zaczyna się od wizji. Zaczyna się od zmiany stanu, w którym ta wizja ma się wydarzyć. I właśnie w tym miejscu większość ludzi się gubi, bo próbują zmienić przyszłość, nie dotykając tego, co ich zatrzymuje teraz. Jeśli chcesz, w kolejnym kroku możemy bardzo precyzyjnie zobaczyć, jak rozpoznać, że to właśnie podświadomość trzyma hamulec i co zrobić, żeby go nie zrywać, tylko bezpiecznie puścić.
I tu dochodzimy do momentu, w którym wszystko się rozdziela. Bo są dwie drogi. Pierwsza to ta, którą wybiera większość. Zaczynają dociskać. Więcej myślenia, więcej analiz, więcej muszę się zmusić. Próbują przejść przez nową przestrzeń starym napięciem. I wtedy system robi dokładnie to, co zawsze. Zamyka się jeszcze mocniej. Druga droga jest cichsza, mniej widowiskowa, ale realna. Zamiast walczyć z oporem, zaczynasz go rozumieć. Zamiast pytać, dlaczego mi nie wychodzi, pytasz, co we mnie nadal trzyma się starego układu? To nie jest komfortowe pytanie, bo odpowiedź rzadko brzmi, bo nie wiesz jak. Częściej brzmi, bo nadal funkcjonujesz w stanie, który był potrzebny kiedyś, ale dziś już tylko cię ogranicza. I w tym miejscu nie potrzebujesz kolejnej techniki. Nie potrzebujesz kolejnej wizji przyszłości. Nie potrzebujesz motywacji. Potrzebujesz zmiany stanu, z którego działasz. Bo dopóki wewnętrznie jesteś w trybie napięcia, każda próba pójścia dalej będzie odczuwana jak zagrożenie. Nawet jeśli z zewnątrz wygląda jak szansa. To jest ten moment, w którym wiele osób mówi: jeszcze nie teraz, jeszcze chwilę poczekam, jeszcze coś dopracuję. A prawda jest taka, że nic więcej nie trzeba dopracowywać. Trzeba przestać uruchamiać stary mechanizm w nowej sytuacji. I dokładnie na tym poziomie zaczyna się prawdziwa praca. Nie na poziomie celu, nie na poziomie marzeń, tylko na poziomie tego, jak twój system reaguje na zmianę. Jeśli czujesz, że to o tobie, że jesteś blisko, a jednocześnie coś cię w środku stopuje, to rozwiązanie nie polega na jeszcze jednym wysiłku. Polega na wejściu w inny stan, z którego decyzje przestają być walką. Więcej o tym jest w materiałach, które udostępniam. Link zostawiłem w komentarzu. Nie jako motywację. Jako narzędzie dla tych, którzy czują, że dalsze stanie w tym miejscu też jest już decyzją.